Za nami czwarta już kolejka rozgrywek Halowej Ligi Piłki Nożnej w Świeciu. I tym razem działo się sporo. W grupie A najwięcej bramek padło w spotkaniu drużyn Klub Podróżnika i Karierzewo i w The Junior Kotło Invest Świecie, w którym podróżnicy pokonali rywali aż piętnaście do trzech. Dwucyfrowy wynik pojawił się na tablicy również w pojedynku Rafmixu i Deja Vu z grupy C. I choć zespół Deja Vu poległ jedenaście do dwóch, nie można powiedzieć o nim złego słowa, gdyż bronił się nadzwyczaj dzielnie jak na mecz, w którym głównym założeniem było to, by przegrać jak najniżej. W grupie D doszło natomiast do kolejnych derbów Grudziądza, w których W S D Twoja Szkoła po pięknym widowisku pokonała Szmaciankę siedem do czterech. Tym samym można powiedzieć, że Twoja Szkoła pewnie zmierza ku pierwszej lidze. Nasza kamera pojawiła się natomiast na pojedynku Teamu Chełmno i Przedsiębiorstwa Budowy Dróg i Mostów. Zanosiło się na ciekawy mecz i rewanż za ćwierćfinał z poprzedniej edycji rozgrywek, a tymczasem skończyło się na blamażu drogowców. Mistrz potraktował rywala bardzo poważnie, o czym świadczy powrót do składu Piotra Grossa. Drogowcy nie istnieli jednak na parkiecie kompletnie. Do tej pory bramkarz drogowców Przemysław Miller był jedynym, który zachował czyste konto, a w tym meczu musiał wyciągnąć futbolówkę z siatki aż jedenaście razy z zaledwie sześćdziesięciotrzyprocentową skutecznością. Jego konkurent Mateusz Matyjasik powtórzył wyczyn zerowego konta i włączył się do rywalizacji o czek na nagrodę w konkursie skierowanym do bramkarzy. Spotkanie zakończyło się wynikiem jedenaście do zera dla Teamu Chełmno.
Z nami Mateusz Matyjasik, bramkarz Teamu Chełmno, czyli obecnego obrońcy tytułu. No, czyste konto na twoim koncie, czyli dołączasz do Przemka Millera, który w tym momencie również ma czyste konto i jesteście liderami, jeżeli chodzi o, o właśnie najlepszych bramkarzy. Yy, tutaj cała, cały zarząd ligi ufundował taką nagrodę w wysokości trzystu złotych. Czy było to jakąś dodatkową motywacją dla ciebie, yy, jak tutaj speaker o takiej informacji poinformował?
Znaczy ja powiem tak, no, yy, no na pewno będzie dla mnie i dla innych bramkarzy, no ale jak to będzie, no dzisiaj grałem trochę nerwowo, no nie powiem, choć wygraliśmy, ale myślę, że będzie dobrze i I ktoś na pewno to zgarnie i myślę, że to ja.
Wygrana dzisiaj jedenaście do zera, dosyć pewny wynik z drużyną drogowców. No tutaj po raz pierwszy do waszej drużyny dołączył Piotrek Gross w tym sezonie, na pewno duże wzmocnienie.
No dał, dał dużo, tak, y, większe panowanie z piłką. Ogólnie, ale i tak chłopacy grają dobrze, to... Ale no, dużo nam dał, także i pomoże w innych meczach.
Za tydzień no, wielki hit tutaj zapowiadany już przez nas. Wasze spotkanie z drużyną Trader Hawk z Bydgoszczy, no na pewno można tak nazwać przedwczesny finał.
No ja mogę tak powiedzieć, no czym ważniejszy mecz, tym bardziej się motywuję, także myślę, że może też będzie zero bramek, a drużyna zagra dobrze, tak jak dzisiaj.
W tej samej grupie bardzo ciekawe spotkanie rozegrały drużyny L B i Trader Hawk. Przez moment zapachniało nawet wielką sensacją. Po golach Kozłowskiego i Ciecierskiego L B prowadziło dwa do zera. Bydgoszczanie po raz pierwszy w tym sezonie trafili na opór i przez pierwsze dziesięć minut kibice mogli przekonać się, jak zespół radzi sobie pod presją, gdy zawodnicy zaczynają się denerwować. Niemoc nie trwała jednak długo. Jeszcze przed przerwą bydgoszczanie strzelili trzy gole i wyszli na prowadzenie, ale mecz nie był dość zacięty, by było można mówić o jednostronnym strzelaniu, jak to wyglądało do tej pory w wykonaniu Jastrzębi. Po przerwie bydgoszczanie opanowali już sytuację i zagrali na swoim poziomie. L B wciąż pozostaje w Stalex Lidze bez punktów, ale w zanadrzu ma mecz z Wdą Junior Kotło Invest i to prawdopodobnie to spotkanie zdecyduje o tym, który zespół trafi do drugiej ligi i zachowa szansę o grę na miejsce wyższe niż szesnaste.
No na pewno dużego kolorytu rozgrywkom nadał zespół Trader Hawk z Bydgoszczy. Bardzo, bardzo ciekawa drużyna z Marcinem Zrzydło, który rok temu był M V P naszych rozgrywek. W tym roku złożył własny zespół z własnymi kolegami. Na pewno będą się liczyć tutaj o zwycięstwo. Od zawsze drużyna Teamu Chełmno, która broni tytułu, na pewno bardzo, mocny, bardzo mocną drużynę ma Raf Mix. Kilku ciekawych zawodników w tej drużynie, także myślę, że między tymi, tymi trzema drużynami no, rozstrzygnie się walka o zwycięstwo.
A taka największa niespodzianka tego roku?
Jak do tej pory na pewno na plus można zaliczyć tutaj właśnie indywidualne wyczyny Patryka Podolskiego, który jest autorem szesnastu bramek. Jego kolega z drużyny Rafmixu Bartek Rudziński osiem asyst. No i to czekamy oczywiście też na więcej.
W tym roku naszej halówce towarzyszy również nowa zabawa, plebiscyt na najsympatyczniejszą drużynę. W ubiegłym tygodniu rozpoczęło się głosowanie. Jakie głosy, jakim zainteresowaniem póki co cieszy się zabawa?
Jak do tej pory widzimy, że jest dosyć spory odzew, jeżeli chodzi tutaj o, o, o ten konkurs. Obecnie prowadzi drużyna W S D Twojej Szkoły Grudziądz. Minimalna przewaga nad inną drużyną z Grudziądza, z Grudziądza L M P. Do tej pory no, troszkę głosów wpłynęło, czekamy oczywiście na więcej. Zapraszamy też wszystkich kibiców tutaj na halę, na, na oglądanie tych spotkań na żywo. Również na stronie stalex liga kropka p l można takie spotkania zobaczyć online. Naprawdę dużo się dzieje, także, także tylko i wyłącznie możemy zaprosić takich kibiców.